Cześć, witam Was w nowej serii na kanale z gry ARK Survival Ascended. I będzie to seria, która zastąpi ARK Survival Evolved, tylko że będziemy grać tutaj solo. E, przy czym będę grał na ustawieniach razy jeden i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Odcinki będą montowane, niektóre będą z kamerką, niektóre bez. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni.
Are you the one I've been waiting for? You might be. I hope so. It's been so many cycles since I was her. Do I even still remember hope? I wasn't sure you'd ever turn up. The odds just kept getting longer. I guess I've been losing faith while they've been gaining power. You have to reach me. Everything depends on your survival. Master this world. Make allies of its many creatures. Grow your strength and skill. Explore this place like I did so long ago. Put the pieces together and find me, Survivor. You may be the only one who can.
No i jesteśmy. O, mam nadzieję, że nic mnie nie zespawn killuje. Całe szczęście nic tu nie ma. Jest i nasz spawn, ale ta gra jest piękna. Dobra, musimy pierwsze co, to pobawić się w Minecrafta. Tak, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. O tak. Będziemy walić w drzewa, żeby nazbierać drewna i zrobić sobie pierwszy kilof, żeby wykopać kobla. Nie, nie, nie. <laughs> Nie będziemy grali w Minecrafta. E, tak czy inaczej, mam nadzieję, że seria wam się spodoba, że udostępnicie ten film swoim znajomym, e, bo naprawdę zależy mi, żeby zrobić dobrą serię i też zależy mi, żeby coś e, osiągnąć. W ogóle spójrzcie, <laughs> zrobiłem typowego ziemniaczka, e, tak jak był poprzednio w naszej starej serii z Evolve. I niestety, ale muszę się wam wyżalić troszeczkę, bo z ARK Survival Evolved musieliśmy skończyć, dlatego że no już to mówiłem w odcinku z tamtej serii, ale powiem też tutaj. Z Mikołajem ciężko nam się było dogadać i tak jak powiedziałem wtedy na tamtym odcinku, Mikołaj ma gorsze terminy niż niektórzy lekarze, więc no niestety, ale, ale ciężko nam się było zgadać i, i po prostu ciężko było z tym wszystkim, żeby jakoś to ładnie wyszło i, i w ogóle, żeby to jakkolwiek wyglądało, a niestety te odcinki nagrywaliśmy już później co dwa miesiące, co trzy miesiące. E, półroczna przerwa była też, czy dwie nawet były półroczne przerwy. No niestety. E, dlatego też nagrywam sam.
No ale mam nadzieję, że nie będzie to przez to gorsza seria, a będzie lepsza przez to, że będzie w niej też trochę montażu i przy okazji mam nadzieję, że rozwinie mój kanał. Co nie będę ukrywał, że bardzo bym chciał. Przejdźmy sobie tutaj na drugi brzeg. Niech mi się stamina zregeneruje troszkę i lecimy do wody. Piranie są. Jest delfinek. Piranii nie widzę. To dobrze. Okej. Piranii nie ma. Całe szczęście. Jest biały dodo. <clears throat> Fajnie. Taka kura. Będzie można ją oskubać z piórek. Hehe. Żeby było śmieszniej. I teraz tak. Potrzebujemy trochę drewna na dzidę. Więc sobie nazbierajmy drewienka. Jeszcze tego drewienka. Teraz jeszcze troszkę fiberu. I zaraz będziemy zbierali flint. No, chociaż nie wiem, czy będziemy zbierali flint, bo tu nigdzie nie widzę kamieni. Widzę, że tam jest kamień, ale nie chcę podchodzić do lasu, bo tam może się czaić na nas jakiś e, raptor i nas po prostu zeżreć. Co nie byłoby zbyt fajne. Lecimy w helta i lecimy w czapeczkę, bo jest najtańsza, plus campfire. Lecimy dzida pod jedyneczkę i lecimy mordować do doski. Pięknie. Daj mi swoją skórę. Widzę, że jest ich dość dużo. To dobrze. Tej skóry będzie nam później potrzeba dużo, dużo, dużo. Bardzo. Już w sumie pod koniec gry na pewno będziemy mieli e, znaczny nadmiar tej skóry. No i tyle tylko było. Dobra, ale całe szczęście już leży. I tu jest jeszcze jeden dodoś. Dobra, ty też leż. Może bardziej się opłaca zabijać ich siekierą. W sumie to ta siekiera nam się nie połamie tak nagle z dupy, a i tak nie bije dużo mniej. Oj, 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 żeby nie zasnąć, bo nam torpor rośnie. Dobra, zabity. I teraz kolejne levele rozdajemy w Fortitude jeden. E, odblokowujemy procę, no i lecimy dalej. Możemy już sobie to naprawić nawet. Why not? To jest do wywalenia. Robimy ognisko. I co potrzebujemy na procę? Na procę potrzebujemy jeszcze fiberu. Ale my tu robimy speedruna, jak to szybko leci. Mam bardzo dużo energii. Jestem bardzo podjarany tą serią i nawet moja dziewczyna ostatnio narzekała, że ciągle tylko te dinozaury, oglądasz te dinozaury, narzekasz na dinozaury, znaczy ten, yy, <laughs> zgadasz o tych dinozaurach, że będziesz grał i tak dalej. No, będę grał, będę, bo się nie mogłem doczekać. I chociaż yy, robię zapas na mój wyjazd w góry, bo jak część z Was wie, zapewne będę wyjeżdżał w góry i potrzebuję mieć duży zapas filmów, to ten odcinek będzie niestety troszkę dłuższy niż bym chciał.
Okej. Jest na wykończeniu kolega. Chodź tu, iguanodonie. Daj mi swojego expa. Proszę cię. No przecież to będzie taki zastrzyk expa na początek. Pięknie, wspaniale, dobra. Zaraz trzeba się napić. Bijmy po głowie. Nie wiem, czemu jest takie migotanie niektórych rzeczy, to jest bardzo nieładne. Nie wiem, co z tym zrobić, nie wiem, jak się tego pozbyć. E, testowałem różne ustawienia graficzne, ale nic nie mogłem z tym zrobić, więc jakbyście wiedzieli, to dajcie mi znać. E, żremy jagódki. Ty mi stąd leć. E, I teraz tak, pójdźmy sobie jeden w water, żeby tej wody nie tracić zbyt szybko. I dobra. I lecimy, znajdźmy sobie miejsce na bazę. Tam widzę, że jest wodospad, więc tam bym chciał chyba się osiedlić. Wybrałem sobie dość niestandardowe miejsce na ostatnią taką główną bazę. Eee, nie widziałem jeszcze, żeby ktokolwiek z polskiego YouTube'a robił tam bazę, więc ja będę pierwszy. Myślę, że to nie jest głupi pomysł, jeśli chodzi o to miejsce, bo to miejsce jest bardzo fajne. Kiedyś tam mieszkałem, jak grałem z Mikołajem i, i fajnie się tam mieszkało, chociaż było trudno. I nie będzie to Death Island, gdzie też kiedyś mieszkałem. No, idź panie Dodo, znaczy Dodo, Dilo. Nie no, nie, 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 nie. Nie, tylko nie Dilo. Nie. O, błagam. Serio? sto drugi level miał, dobra, to dlatego. I właśnie levele są. Wygrałem jednego modzika na levele. Mm, dlatego, że o, trochę mapy jest odkryte, ja grałem troszeczkę sobie solo. Więc mam nadzieję, że mi wybaczycie, że grałem sam, bez was i w ogóle, ale, ale no jest rok od premiery tej gry i, i, przed, i po prostu przed serią sobie chciałem pograć, wiecie, tam musicie mi wybaczyć. No. Dobra, lecimy z powrotem po mojej temy. Zbierajmy sobie to, co leży, jakieś kamyczki, fiber. No wystarczy iść i mieć po prostu wciśnięte E, albo klikać E. Bo jak przestaniemy zbierać, to trzeba niestety e, kliknąć od nowa, więc lepiej klikać niż iść. No ale zawsze to się zbiera samo. No i niestety, mam już pierwszy zgon zaliczony. Są te dildo, dildosy. Dzida by się przydała na nie. Niestety takiej dzidy nie mam. Dobra, wszystko zabrałem. Gonisz mnie, czy mnie nie gonisz? Gonisz. Oj, to gonisz z kumplem. Niedobrze. Dobra, przepłyniemy sobie na drugą stronę do tego wodospadu, bo mówiłem, że chcę tam zamieszkać. Dobra.
Tu się lubią Sarko respić, tak mi się wydaje. Przynajmniej tak było w Evolved. Tutaj te spawny się pozmieniały troszeczkę. Mam nadzieję, że nam to nie napsuje trochę yy, naszych planów, bo te spawny są dużo inne. I dużo zwierząt się respi w dużo innych miejscach niż, niż było to pierwotnie, ale w sumie te nowe spawny są lepsze. Więc nie ma na co narzekać, jak dla mnie. Dobra, zobaczmy. Czy ja chcę tutaj, czy jeszcze, jeszcze wyżej chcę. Wejdźmy sobie więc wyżej. O! Tędy. Jeszcze wyżej? Nie, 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 nie. Zostańmy sobie tu. Tu jest ok. Raptor tam biega. Najgorzej. Ale jest głupi, się kręci w kółko. Patrzcie to. Okej, spoko. W ogóle już mówiłem, ale bardzo proszę, jeśli jesteś nowy na kanale, zostaw tego suba, będę wdzięczny. Chciałbym dobić dwa i pół tysiąca do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Byłoby fajnie. Albo chociaż te dwa tysiące dwadzieścia pięć subskrypcji. <laughs> Też byłoby fajnie. Bardzo powoli te suby idą, więc, więc bardzo bym chciał, żeby troszkę ten kanał ruszył do przodu. Nie narzekałbym naprawdę, gdybyście udostępnili, zasubskrybowali, skomentowali. Też byłoby fajnie, jakbyście powiedzieli, co mogę poprawić, co robię źle, co byście chcieli, żebym zrobił inaczej. Byłoby fajnie. Tylko pamiętajcie, nie hejt, jesteś debilem i tak dalej, tylko żeby ładnie napisać. Zmień to, będzie lepiej. Ja będę zadowolony z takich komentarzy. O, czemu nie mogę tego zjeść? O nie, narkobery zjadłem przypadkiem. No trudno. Crafting, yy, nie, engramy. Wejdźmy sobie tutaj, zróbmy Thatch Foundation i Storage Box. Zróbmy ze dwa. Przyda się. Storage Box też niech będzie. No i tutaj nasz, nasz stać na dwie dzidy. No zróbmy dwie dzidy. Niech będzie, że dwie dzidy zrobię. Ok, pod czwóreczką to mam. Zróbmy sobie coś takiego. Później to przedłużymy i będzie wystawało. Można było coś z tym robić. A, pick up tylko. A nie, bo dało się te fundamenty jakoś zmieniać, żeby one były troszkę inne. Dobra, piąteczka.
Niech będzie tak ustawiona ta skrzynka. Nie jest idealnie, ale mogło być gorzej. Nie chcę tego tu ustawiać ogniska. Ognisko sobie postawmy może tu. Ok. Wsadzamy mięsko. Wsadzamy troszkę drewienka i niech nam się przepala. Tu wsadźmy to. Eee, zróbmy sobie czapę. Nie potrzebujemy stone'a. Troszkę. Lecimy level w wagę. Zakładamy czapę. Czy odblokowałem już procę? Tak, odblokowałem już procę. Ok, zaraz będzie jeszcze łóżko, jest już simple bed. Eee, no, łóżko, łóżko będzie trzeba też skraftować niedługo. Ja się napiję. Zaschło mi w gardło tego gadania. Tym bardziej, że muszę pilnować, żeby mój komentarz był w miarę żywy, a nie taki: cześć, witam was, dzisiaj zrobimy coś w tej grze. Nie no nie, trzeba troszeczkę energii mieć w sobie, żeby prowadzić YouTube'a. Ja sobie zdaję sprawę, że u mnie czasami te filmy też wyglądają tak, jak przed chwilą zademonstrowałem, ale będę starał się, żeby te z Arka były możliwie najlepsze pod każdym kątem, jak tylko będzie się dało. Dobra, robimy to, naprawiamy to. Molten Puzzle. Dawaj pod czwóreczkę. Postawimy sobie tutaj. Teraz mi to daj. Nie mam niestety zepsutego mięska, ale to nic, bo zaraz będziemy mieli e, split all. To bierzemy pod zerówkę. No i pięknie, zaraz będziemy mieli zepsute mięsko. Ja sobie jeszcze nazbieram narkoberriesów. No i fajnie. I w ogóle ta muzyka cały czas leci z menu. Nie wiem czemu. Z menu tego oryginalnego Arka. Ale to dobrze. Lepiej jak jest jakaś muzyka, niż żeby nie było, bo później w montażu musiałbym dodawać, żeby film był ciekawszy. Więc niech sobie tam leci cichutko i nie przeszkadza. No. I czy jeszcze coś ciekawego mogę powiedzieć? Nie wiem. Na pewno, no tak jak mówiłem, chyba na początku to powiedziałem, że będę starał się robić tą grę na sto procent. Eee, tak jak chciałem Evolved, ale niestety no Evolved y, nie zrobię, bo nie dogadywałem się z Mikołajem. No ale zrobimy Ascended. Zrobimy solo. Myślę, że też będzie spoko. W ogóle wprowadzili nowe jagódki tutaj. Nowe jagódki, małe dinozaury. E, to warto opowiedzieć trochę, co się zmieniło. Zmiany są też w krokapsułach. Trochę zmian jest, e, no, aczkolwiek na pewno poznamy je z czasem, bo też tych wszystkich zmian pewnie osobiście nie znam. Zjedzmy te wszystkie jagódki. Doda nam to trochę wody. Przynajmniej jakieś minimum. I robią się dwa narkotyki. Ile narkotyk daje w tej grze? pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt cztery. Aż tyle?
Strasznie dużo dają te narkotyki w tej grze. Eee, nie wiem, czy nie mam zmienionego mnożnika expa. Te mnożniki były pozmieniane, więc jeśli mam zmieniony mnożnik expa, to go przywrócę na jeden zero. No tak jak mówię, te mnożniki są trochę inne. Na przykład dorastanie dinozaurów było na trzy przecinek dwa, nie wiem dlaczego. Oryginalnie. Więc no, ten mnożnik expa też może być zmieniony na większy. Ja wolę mieć jeden zero, bo to za szybko będziemy postępować, jeśli teraz narkotyk daje aż tyle expa. Ale może inne rzeczy dają mniej, nie wiem. No, oryginalnie narkotyk dawał tylko cztery expa. I to cztery było wystarczająco, bo narkotyków się robi na potęgę później. To się robi w tysiącach, więc no to expienie też nie może być za szybkie. Robimy nasze łóżeczko. Ok, kładziemy pod czwóreczkę. Może być tak ułożone, niech będzie coś takiego. Ile się psuje mięsko? osiem minut, dziesięć, ok. Jest mi gorąco niestety. Czy ta czapka mi daje? Heat resist piętnaście daje. Dobra, to nie wiem, czy mi jest gorąco. Tu bym zeskoczył, a tam biega ten raptor cholerny. Bo widzę, że mi się znowu pić chce. Idziemy do wody. I co? No i ten pierwszy odcinek będzie niepocięty, drugi pewnie też nie, ale coraz to kolejne odcinki będą bardziej pocięte. I myślę, że tak raz w miesiącu będą się pojawiać, ze względu na to, że nie zawsze mam czas na montaż. Może jak dobrze pójdzie, to dwa razy w miesiącu, bardzo bym chciał. Albo jeśli okaże się tak, że ta seria ogląda się jakoś wyjątkowo dobrze, no to może zwiększymy częstotliwość tych odcinków. No ale to zobaczymy w przyszłości. Ok, mamy to. Robimy procę. No i mamy procę, dobra. To będzie trzeba wyczaić sobie jakiegoś żółwika w następnym odcinku albo popatrzeć za czymś innym ciekawym do oswojenia. A to już się zastanowimy w następnym odcinku. Ja Wam dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że się spodobało. Do zobaczenia. No i cześć.